Maska do włosów Great Mood z Mood Forecast to intensywnie regenerująca maska, która najlepiej sprawdzi się na włosach zniszczonych, rozjaśnianych, farbowanych lub często stylizowanych za pomocą prostownicy lokówki czy suszonych na szczotkę. Testowaliśmy ją ponad rok na różnych rodzajach włosów i najlepiej sprawdzi się na włosach prostych i falowanych, jeśli zależy Ci na wygładzeniu, regeneracji, zmniejszeniu puszenia i zmiękczeniu włosów. Osoby z włosami kręconymi zauważyły, że loki są bardziej miękkie i błyszczące, jednak dla niektórych włosów ta maska okazała się zbyt wygładzająca, dlatego abyś miała pewność, czy maska da Ci oczekiwane efekty, wypróbuj najpierw próbkę, którą dodajemy do każdego zamówienia w trichoclub kropka com. Taka próbka powinna wystarczyć Ci na dwa trzy użycia dla włosów takich jak moje. Maska Great Mood oparta jest na naturalnych ekstraktach z nasion amarantusa, bogatych w peptydy i polisacharydy, które uzupełniają białko we włosie. W składzie mamy też olej z amarantusa, antyoksydanty i polifenole, które chronią włos przed czynnikami zewnętrznymi, zapewniając im nawilżenie, połysk i łatwość stylizacji. Maska ułatwia rozczesywanie i układanie włosów, zapobiega puszeniu się włosów, wzmacnia i wygładza włosy, dzięki czemu łatwiej jest nam zapuścić zdrowe i mocniejsze włosy i ta maska zawiera wszystko, czego włosy potrzebują po każdym myciu. Możesz ją używać po każdym myciu, tak jak ja, szczególnie jeśli masz włosy długie lub zniszczone, bo dla takich włosów zwykłe odżywki do spłukiwania mogą nie być wystarczające lub nie dawać takich efektów. Maska jest gęsta i bardzo wydajna, więc powinna wystarczyć na długo. Dodatkowo maska ma P H trzy i pół, które jest zbliżone do naturalnego P H włosów, dzięki czemu ładnie zamyka łuskę włosów, co sprawia, że włos jest wygładzony i zabezpieczony przed czynnikami zewnętrznymi. Ta maska jest w nowoczesnej butelce airless, która ułatwia dozowanie produktu i pozwala na higieniczne korzystanie z produktu. Nie musisz więc już wkładać ręki do słoika lub sięgać po łyżkę, a dodatkowo brak dostępu powietrza do produktu zarówno przed, jak i po otwarciu opakowania pozwala na wydłużenie trwałości produktu i zastosowanie mniejszej ilości konserwantów, no i próżnia, która wypycha ten produkt, dzięki czemu wykorzystasz sto procent produktu i nic nie zostanie na dnie i się nie zmarnuje. A teraz pokażę Ci, jak poprawnie nałożyć maskę. Po dwukrotnym umyciu głowy szamponem i dokładnym spłukaniu wodą, delikatnie odciśnij nadmiar wody z włosów. Przy grubszych włosach możesz w tym celu użyć ręcznika. Ja używam takich gładkich ręczników bawełnianych. Na moje włosy używam trzy pompki maski, na krótsze włosy użyj dwie, a jeśli uznasz, że potrzebujesz więcej, to zawsze możesz jej dodać. Dodam, że maska jest bardzo wydajna i wystarczy jej cienka warstwa. Ważne, by pokryć dokładnie całe włosy, zachowując odstęp około pięć do dziesięciu centymetrów od skóry głowy. Teraz zacznij wyczesywać włosy palcami, pasmo po paśmie. W ten sposób dokładnie rozprowadzisz produkt i zobaczysz, że takie aplikowanie maski przyniesie Ci najlepsze efekty. Jeśli czujesz, że Twoje włosy są splątane przy skórze głowy, rozdziel je delikatnie palcami, ale nie dotykając skóry głowy, a po wyczesaniu włosów palcami warto rozczesać je grzebieniem, najlepiej takim idealnie wypolerowanym na gładko. Jeśli nie masz problemów ze skórą głowy typu łojotokowe zapalenie skóry głowy, łupież czy łuszczyca i masz dodatkowe pięć do dziesięciu minut, możesz zawinąć włosy w kok i przytrzymać maskę dłużej, a jeśli nie masz czasu lub masz problemy skórne, które wymieniłam, po wyczesaniu maski spłucz włosy ciepłą wodą, bo płukanie chłodną wodą nie będzie konieczne. Po spłukaniu maski odciśnij nadmiar wody dłońmi i ręcznikiem, rozpuść włosy i nałóż odżywkę bez spłukiwania z termoochroną Everything Mood Conditioner, jeśli tylko suszysz głowę suszarką, lub lekką termoochronę z funkcją odżywki Thermo Guard Mood Spray, jeśli po wysuszeniu planujesz prostować włosy prostownicą, kręcić lokówką lub układać metalową szczotką, która się nagrzewa. Więcej o tych produktach dowiesz się, wchodząc bezpośrednio na stronę danego produktu na trichoclub kropka com.